Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, mój opiekunie i żywicielu, gdy dzień dobiega końca, zawsze znajduję schronienie w Twoich ramionach. Twoja miłość jest moją tarczą, która chroni mnie przez cały dzień, a wieczór i ciemność nocy już mnie nie lęka, gdy myślę o Tobie, bo jesteś przecież światłością całego świata. Panie Boże, przynoszę dziś do Ciebie moje wszystkie zmartwienia, które mogłyby zakłócić mój sen, i proszę, abyś uspokoił mój umysł, gdy szykuję się do snu. Niech moje myśli skoncentrują się na Tobie, Boże, Twojej dobroci i Twoim miłosierdziu, gdy ja zasypiam. Zabierz wszystkie obawy o jutro, ponieważ wiem, że będziesz tam ze mną. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!